Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie w moim siódmym odcinku z odbudowy farmy. Ja jestem Angelika. Na początku chciałabym Wam bardzo podziękować za tak miły odbiór mojego kanału. Jest mi niezmiernie miło za te wszystkie komentarze, które piszecie. Ogólnie mega się cieszę, bo jest Was coraz więcej i więcej. Zrobiłam shortsa, który również Wam się spodobał, bo zrobił ogromną ilość wyświetleń. Ja w ogóle jestem w szoku, że nam się udało i że mi się udało, że nam się udało. No jest to naprawdę niesamowite. 35 tysięcy zrobił. To jest ogromna dla mnie liczba. Lajki, komentarze, po prostu jesteście niesamowici i cieszę się, że jesteście razem ze mną, bo budujemy ten kanał razem. Ogólnie w dzisiejszym odcinku zakupimy sobie jakąś fabrykę. W poprzednim odcinku mówiłam, nawet się wygadałam troszkę nawet, jaka to będzie fabryka, więc w późniejszej części odcinka zobaczycie, co to będzie. Bierzemy sobie John Deere'ka naszego i jedziemy do sklepu, bo musimy oczywiście już w końcu pora na to, żeby kupić nową kosiarę, bo no nie powiem, tamta już była nudna i stara w sumie i taka se. Więc trzeba po prostu zakupić nową kosiarę. I jak oczywiście trzeba kosić trawę, bo jakby inaczej kupiliśmy ostatnio naszą biogazownię, nasz silos i tak dalej, więc naprawdę kiszona się robi bardzo szybko. Jak możecie zauważyć, troszkę pieniędzy uzbieraliśmy w poprzednim odcinku, to dzisiaj będziemy mogli sobie na coś wydać, coś kupić sobie. I właśnie stwierdziłam, że czas najwyższy kupić również jakąś fabrykę jeszcze. Więc tak. Mamy sobie tutaj nasz kombajn, mamy słonecznik, więc no zdradzę wam, że możecie się domyśleć, co to będzie za fabryka. Ja nie umiem trzymać nic w tajemnicy, no sorry. No ale tylko wam tyle mogę podpowiedzieć. Więc sobie zbieramy słonecznik. Ogólnie ja nie wiem, ja nie umiem dbać o zwierzęta ogólnie. Nie wiem, kiedy ostatnio karmiłam moje owce. W ogóle to jest jakaś masakra, lipa, klapa i no... Nie wiem, co się stało, okej? Nie wiem, co się stało, że ja o tych owcach zapomniałam. Mówię to w każdym odcinku, wiem. Ale naprawdę nie wiem, co... Czemu ja zapomniałam o moich owcach, które były jakby główną rolą troszkę w tej serii? Ale dobra. One się tam <laughs> rozmnażają ogólnie i tak dalej. Ale no z samą wodą nie przetrwają raczej. Ale zostawmy to. Zbieramy sobie nasze ukochane drewno.
Remember where I am. A mattress on an old wood floor and fragments of the night before. I don't wanna waste no time, and you don't wanna waste your love.
I cyk, ostatnie. I jedziemy sprzedać. Jak widzicie, mamy oczywiście nowy skup do drewna. To też zakupiliśmy sobie, żeby było fajnie, przejrzyście, fajnie, ładnie i tak dalej, i tak dalej. Coś nowego, wiadomo. Więc tak, ogólnie troszkę słabo, bo to jest ogólnie ostatnia seria z Farminga 22. Ogólnie i teraz mam do Was pytanie, czy ogólnie chcielibyście jakieś serie, żebym skomentowała po prostu jeszcze ze starego Farminga, czy mam to po prostu zostawić, bo mam naprawdę bardzo dużo serii, które bym mogła skomentować i są naprawdę fajne, bo też jakieś historyjki, nie historyjki, starałam się i tak dalej. I zostawiam to dla Was. Pytanie, czy chcielibyście jakieś takie, ale z jednej strony po co, bo wychodzi nowy farming i każdy będzie zachwycony nowym farmingiem, wiem i tak dalej, ale zostawiam to dla Was, żebyście mogli skomentować po prostu stare, czy chcielibyście, żebym skomentowała stare serie, czy po prostu zacząć nowe serie, wymyślić coś nowego. Ale tak, zostawmy to, bo jak na razie wzięliśmy sobie kombajn i zaraz zadzieje się coś ciekawego, bo jak widzicie, tutaj aktualnie w przyczepie mamy słonecznik. Coś z tym słonecznikiem trzeba zrobić, tak? Więc trzeba zakupić naszą fabrykę, o której mówiłam, i to będzie fabryka oleju, ale mam teraz ogromny problem, bo zakupiłam nie tą fabrykę, co potrzeba, i musiałam ją usunąć i kupić nową. Jak widzicie, proszę bardzo, spójrzcie. No ogólnie ta fabryka była jakaś zbugowana, nie wiem, o co z nią chyba chodziło. Nie pamiętam dokładnie, ale była po prostu jakaś zbugowana i nie dało się w ogóle wysypać tego słonecznika do tego, nazwijmy to, zbiornika po prostu, nie wiem, silosu, skupu, no nie wiem, nieważne. I po prostu coś było zbagowanego, bo się okazało, że to chyba nie jest ta w ogóle fabryka, więc musiałam ją usunąć. I postawiłam nową, która <laughs> działała, więc tak, więc widzicie, sobie wysypałam i włączyłam sobie, więc gitara działa, wszystko w porządku, ale miałam taki mały problem. Ale opanowaliśmy to wszystko, to najważniejsze. Bierzemy sobie naszą zgrabiarkę i naszą prasę do robienia beli, żebyśmy mogli do biogazowni załadować. Ale pierw trzeba po prostu zrobić belę, więc jedziemy z koksem.
Show you that I was a mess. So you were shrugging your shoulders, I'm closed off. That's what I told ya. Soon enough, everything started to change. 'Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your own life. Not living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying heights.
Jeszcze mam zamiar w tym odcinku ogarnąć pole jakieś, bo mamy tylko dwa pola, a potrzebne nam jeszcze jedno pole, no bo sorry, ale z dwoma polami raczej milionerami nie zostaniemy, <laughs> więc trzeba po prostu dorobić pole, wziąć kultywator i pojechać z koksem. I na tym polu oczywiście ktoś mi pod filmem dał taki <laughs> komentarz, bardzo pozdrawiam ogólnie, jak ta pewna osoba to widzi. Ktoś mi napisał, że na przyszłość ziemniaki się sadzi i to jest bardzo dobra uwaga. <laughs> Zapamiętam ją na pewno, że ziemniaki się sadzi, a nie sieje, <laughs> więc tak, ale ogólnie ja się bardzo ogólnie cieszę z takich <laughs> komentarzy, bo ja bynajmniej mam pewność wtedy, że oglądacie moje odcinki prawie do końca, mam nadzieję, że do końca. Ale no jak zobaczyłam ten komentarz, to się w sumie troszeczkę uśmiałam, więc tak, więc zapamiętam. Więc nie wiem co zasiejemy lub zasadzimy na tym polu, ale to jest najmniejszy w sumie problem. Zobaczymy za niedługo, możecie obstawiać, co zasieję lub zasadzę, więc <laughs> tak. Kurde, wkurzają mnie te pozostałości tych drzew, ciągle widzę, że traktor się o nie zahacza, muszę je zabrać zaraz, bo troszkę przeszkadzają nam na drodze, na naszym polu. Ale oczywiście nie możemy zapomnieć o naszej szklarni, którą postawiliśmy w drugim odcinku. Za niedługo też będzie trzeba zebrać stamtąd pomidory i sałatę, ale aktualnie bierzemy tą trawę i jedziemy zawieźć do silosu. No i tam oczywiście zadzieje się cała magia, więc będą pieniądze, a my pieniądze lubimy, więc mega git. Będzie trochę kaski. Zobaczymy, co w następnym odcinku zakupimy do naszej cudownej farmy. Mamy tutaj przyczepę pełną warzyw, więc sprzedajemy i patrzcie, jak kasa leci. No leci, leci, leci. Naprawdę ja lubię szklarnię na początku i ogólnie lubię szklarnię, bo naprawdę na nich da się mega sporo zarobić. Serio. Mega spoko kasa jak na początek.
Później może jeszcze sobie ogarniemy jakieś wiatraki i tak dalej. No ale to dopiero później. Oczywiście, jak widzicie, mamy tutaj jajka, bo oczywiście zakupiliśmy kury. I mamy, kurde, jedną paletę bawełny. No trochę przypał z tą bawełną, no nie powiem nie, z tymi owcami. Trochę lipa. No niestety nie mogę tego jakoś zaradzić, bo no ja tą serię nagrywałam już dawno temu troszkę i po prostu komentuję, więc no niektóre rzeczy w sumie też są dla mnie niespodzianką, bo w sumie nie pamiętam dokładnie, co w tej serii robiłam, więc razem z wami po prostu eksploruję. O Boże, ja naprawdę was przepraszam, ja czasami nie wiem, co ja w ogóle mówię. Uczę się, więc to jest na plus, okej? <laughs> Więc tak, ale no mówię, możecie mnie poprawiać jak najbardziej. Możecie pisać, co tylko chcecie. Serio. A my już sobie kończymy teraz robić to aktualnie pole i za niedługo trzeba zacząć robić nowe. Ale to jeszcze chwilkę nam zajmie, zanim zrobimy to pole, bo trzeba ogarnąć pierw te nasze pola, które tutaj mamy, bo nasz pracownik, bo włączyłam pracownika, zapomniałam o tym wspomnieć. Włączyłam pracownika, zatrudniłam pracownika oczywiście i trzeba po prostu po nim trochę posprzątać, dlatego zbieramy słomę naszą przyczepą samozbierającą, więc tak. Więc jedziemy z koksem. Ja dalej nie dowiedziałam się, co się robi z tą słomą. Dalej się nie dowiedziałam, dalej mi nie napisaliście, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co mam z nią zrobić. Naprawdę nie mam pojęcia, co się robi ze słomą. Ale może kiedyś się dowiem. Taka ze mnie farmerka, że nie wiem, co się ze słomą robi. No wybaczcie mi, wybaczcie mi.
Oczywiście jak to ja musiałam przywalić w kombajn, no bo jakby nie inaczej, jakby w poprzednim odcinku się śmiałam, skąd ja mam prawko? Nie wiem, zostawmy to w tajemnicy, nie wiem skąd mam to prawko. No ja nie umiem ogólnie jeździć w tych grach, ja nie ogarniam w ogóle. A jestem farmerką, więc tak. A bardziej nie farmerką, bo jesteście na kanale Nie Farmerka. Włączyłam sobie pracownika z kultywatorem, żeby sobie pojeździł na polu, żebym mogła coś zasiać lub zasadzić. Boże, to są takie dwa ciężkie słowa, a są tak podobne, nie rozumiem. Ale po prostu tak musi być najwidoczniej. Wzięliśmy sobie naszą nową zakupioną kosiarkę i trzeba tutaj poogarniać naszą trawę, bo nic się nie może zmarnować. Kompletnie nic, bo nam się naprawdę bardzo ona przyda. A jak widzicie, mamy jej tutaj bardzo mało, więc tak. Ja ogólnie nie ogarniam, co się dzieje, naprawdę. Ja was przepraszam, ja nie umiem mówić się, wypowiadać, ładnie zdania składać, no po prostu nie umiem. Tym bardziej, że za oknem o 16 robi się ciemno. Nie powiem ciemno jak gdzie, ale jest ciemno. No po prostu ja nie umiem się w ogóle pozbierać, bo 16 jest ciemno, ja się czuję, jakby była 24. No, nie ogarniam w ogóle, ale zostawmy ten temat, zostańmy przy farmingu oczywiście. Ogarnęliśmy naszą całą trawę na naszej farmie, więc odstawiamy sobie. Bierzemy naszą zgrabiarkę i prasę, którą również zakupiliśmy w poprzednim odcinku. I trzeba ją zgrabić. Zgrabić, zezgrabić. No, coś takiego. Siup jedna, druga i po sprawie. W sumie nie pamiętam, co ja z tym chciałam zrobić, ale zaraz się dowiemy. Tutaj mamy troszkę więcej tej trawy, więc to tym bardziej się O Boże, Angelika, zostawiłaś rządek. Jak mogłaś zostawić rządek? Tak nie wolno. A, kolejny rządek. No ogólnie ja jestem taka trochę niezdara, jak widzicie. Ja nie wiem, jak ja będę grała z jakimiś gośćmi czy coś, to po prostu siara, bo ja w tą grę grać nie umiem, więc no. W ogóle czemu tam był kombajn? Ten kombajn w coś przywalił albo... No, nieważne. Zaraz się dowiemy na pewno, co się tam wydarzyło z tym.
Jak widzicie, to jest moja farma. To są moje odcinki, mam nadzieję, że wam się podobają. Aha, tutaj kurczę pracownik przywali w ten kombajn. No zamiast po prostu zahamować, stanąć, to nie, po co? Lepiej przywalić z całej siły w kombajn, żeby potem jeszcze kasę dawać za naprawę. Masakra. Ale oczywiście bez żartów i tak dalej zabieramy się za nasze trzecie pole, które zrobimy w tym odcinku. Tylko kurczę, pytanie, czemu ja sobie nie zakupiłam większego kultywatora? Nie wiem. Przysięgam, nie wiem. Ja muszę jakąś ankietę zrobić, czy tylko ja tak gram dziwnie, czy ktoś tak dziwnie też gra? Nie wiem. A może ta gra, może ja sama siebie zaskoczę. Zobaczymy zaraz. Ale raczej chyba zostanę przy tym kultywatorze. Boże, masakra, naprawdę tragedia. Angelika, co ty robisz? Boże, kup nowy kultywator. Ja już w ogóle ten kultywator to już mam chyba przez, nie wiem, 4 odcinki. Przydałby się nowy zakup, ale oczywiście <sighs> w następnych seriach będę myśleć lepiej. Mam nadzieję chociażby, że będę myśleć lepiej. Ale dokończę pracę, którą zaczęłam pierw. Dobra, a żeby was nie zanudzić ciągłą robotą, jeśli chodzi o nasz kultywator, to teraz opróżniamy sobie nasz kombajn pszenicą i raczej wypadałoby nakarmić nasze kury. Pytanie, czy to zrobię? Bo ja o zwierzęta tak super dbam, jak widzicie, moje biedne owce, Boże. Jest mi ich tak żal, naprawdę. Angelika, kury, kury! O, dobrze, mamy to. Są kury nakarmione, chociaż kury. Więc <laughs> tak. O Boże. Ktoś powinien mnie za to, nie wiem, oskarżyć mnie ktoś powinien za to. Boziu, kochani, kochani, jeszcze trochę i wychodzi nowy farming, nowy farming. Ja już się tak nie mogę doczekać, naprawdę. Jeśli wy również nie możecie się doczekać, to na dole filmu zostawiam wam link do kupna farminga. Ogólnie jest taka stronka i polecam wam bardzo, serio, strasznie wam polecam tą stronkę, bo jest naprawdę mega sztos.
Zostawiam Wam link na dole, możecie sobie ogarnąć, bo naprawdę można kupić taniej farminga nawet. A później klucz dostajecie po prostu na Steamie. Na Steamie dostajecie klucz, więc naprawdę bardzo polecam. Ale to obgadam jeszcze dokładnie w następnym odcinku, a jeśli chcecie dokładniej wiedzieć, o co chodzi z tym linkiem, to po prostu zapraszam Was do mojego filmu z nowościami. Nagrałam taki film i tam właśnie też opowiadam o tym linku, o tej stronie i tak dalej, i tak dalej, więc zostawiam również Wam link pod moim tym filmem teraz, co oglądacie, do mojego linku, jeśli chodzi o farminga i do mojego filmu, o którym mówię o tym linku, więc mam nadzieję, że Wam się przyda to. A my kończymy tutaj nasze pole robić i oczywiście dobiegamy w sumie do końca naszego odcinka prawie. <laughs> Więc mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek, ale jeszcze spokojnie, jeszcze nie kończymy, bo jeszcze trzeba ogarnąć nasze pola. I co my tutaj zasiejemy? Oczywiście pszenicę. Więc tak, puściliśmy pracownika. Tutaj trzeba jeszcze pięknie wyrównać, bo jestem profesjonalistką, ja muszę mieć wszystko pięknie, cudownie wyrównane i tak dalej, więc wyrównujemy. Pracownik sobie tam jeździ, puściłam pracownika, więc oczywiście szybciej nam ta praca pójdzie, wiadomo. Bierzemy sobie obciążnik na przód naszego traktora, bo ten siewnik jest ciężki akurat, ten siewnik jest trochę ciężki i traktor by sobie nie poradził z tym siewnikiem, ale dobrze, że mamy obciążniki na przód, więc jest dobrze. Więc sobie zasialiśmy. Kurczę, nie zauważyłam, co ja tam zasiałam. Zaraz sprawdzimy jeszcze dokładnie, bo nie pamiętam, co ja tam zasiałam. Jakoś mi umknęło, to w ogóle znikło. O, słonecznik. No bo jakby inaczej, mamy fabrykę, zakupiliśmy fabrykę, więc potrzebny jest jak najwięcej słonecznik. Więc tak. Boże, ja mówię ciągle więc tak, więc tak. Wybaczcie mi. Czasami brakuje mi słów. My sobie tutaj już kończymy powoli. O, ale oczywiście skończył nam się nawóz. W sumie ziaren też mamy mało, więc trzeba ruszyć do sklepu i zakupić nawóz i nasiona. Nawóz tutaj, jak widzicie, mamy. Zostało nam tutaj troszkę jeszcze tego nawozu. Więc to nam powinno wystarczyć. Nasion też nam powinno wystarczyć. O kurczę, w tym siewniku też trochę mało mamy nawozu i pszenicy, więc na 100% będzie trzeba zakupić troszkę więcej nasion, ziaren.
i nawozu. Ale raczej powinno nam wystarczyć jeszcze to, co mamy, więc nie musimy panikować. Kończymy również oczywiście tutaj robienie naszych beli, bo dobiegamy do końca, więc trzeba szybko tutaj wszystko ogarnąć, co zostawiliśmy. Więc ogarniamy. Odstawiamy wszystko na miejsce, naszą zgrabiarkę, prasę i oczywiście nasz traktor. To pole oczywiście zabrakło nam, tak jak mówiłam, że zabraknie nam na pewno naszych ziaren i nawozu, ale spokojnie pieniądze mamy, więc nakupiliśmy. Oczywiście super siła musiała nam się ujawnić, pokazać. Bez tego to naprawdę by była lipa. Ja nie wiem, jak ja na początku Farminga 25 będę ogarniać to wszystko, ale damy jakoś radę. Kto jak nie my, kto jak nie ja, więc lecimy z koksem. A my, kochani, będziemy dobiegać do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało i że naprawdę was nie zanudziłam. Zapraszam was do następnych odcinków, do poprzednich odcinków. Robimy tutaj ostatnie prace, owijamy sobie tutaj nasze bele, żeby było nie za nudno, więc też musimy owijać samodzielnie, sami. I tak, zapraszam was oczywiście do opisu tego filmu, bo jest naprawdę co szukać w nim. Więc ja wam bardzo dziękuję, nie przedłużam, życzę wam miłej nocy lub dnia oczywiście i zapraszam was na kolejne odcinki. Cześć!
Blow the candles out, move your body slow. If you got something on your mind, I'ma try to help you let it go. Try to help you let it go. Try to help you let it. If you got something on your mind, I'ma try to help you let it go. You got something on your mind, I'ma try to help you let it go. Baby.
I'ma try to help you let it go. Oh, no.